Chcę ci jedną rzecz pokazać tutaj.
Patrz.
Worki, worki. Zielone światło, ja wiem, się zmieniło, ale patrz.
A worki są?
Worki, no. Zobacz. Są. Widzisz? Tam pod drzewem cały czas. Tamto przy tej zajezdni, nawet więcej, zobacz. Tu te wory leżą. Tu leżą.
To ja tutaj zadzwonię.
No.
Ja tutaj zadzwonię. Albo zaraz teraz.
No.
Kurczę, telefonu nie wziąłem.
A to do Straży Miejskiej chcesz dzwonić, czy do kogo?
Tak, do straży.
To zaraz do nich zadzwonimy.
Co?
Zaraz do nich zadzwonimy.
Dawaj.
Masz, dzwonimy. Jaki do nich numer jest, Krzysiek? 986 chyba, nie?
Tak.
Dzwonimy. 986.
Telefonu nie wziąłem.
No.
Widzisz?
Nie wiem, czy będzie się słyszeć, ale mów. Jakiś komunikat na razie. No.
Dzień dobry. Proszę pana, chciałem zgłosić, bo przejeżdżam koło takiego lasku na księdza Jerzego Popiełuszki. Po prawej stronie, jak do Białegostoku jechać, na dole jest przystanek. Koło przystanku worki, w lasku zaraz worki leżą ze śmieciem. Raz już zgłaszałem, żeby te worki zginęli. Bardzo proszę podjechać, zobaczyć i zgłosić, proszę pana, żeby te worki śmieci nie było. Proszę? A, do gospodarki komunalnej, tak? Dobra, dobra, dziękuję.
A to niech pan zadzwoni ze Straży Miejskiej, sam do gospodarki komunalnej.
Nie, dzisiaj nie przyjdę gospodarki.
Ja wiem właśnie. No dobra, czekaj, czekaj.
To na...
No, płać, jak?
Nie, dobrze, dobrze, dobrze.
A tak? A, to ja myślałem, że ty nie chcesz tego, to już dobra.
Nie, nie, ja chcę podłożyć.
A, to czekaj. Z tyłu bez świateł pan jedzie.
Ale co?
Bez świateł z tyłu człowiek jedzie. W dzień. Widzisz w lusterku?
Idzie.
No.
Szkoda, że ja lizaka nie wziąłem.
Zatrzymalibyśmy go?
A jak?
<laughs> I mandata byśmy mu dali?
A jak?
Zaraz, czekaj, może mu ręką pomachamy, to może włączy. On zaraz będzie jechać równo z nami, to... Czekaj, czekaj, nie machaj ręką, bo się wystraszy. Może... <laughs> Wystraszył się! A czerwone światło zielone? Kurna, się trzyma od nas z daleka. Nie, skręcił w ogóle, uciekł od nas. <laughs> Ale bez świateł dalej uparcie jedzie.
Co za człowiek.
Nie zapalił.
To następny jedzie już, wiesz? Tamten skręcił gdzieś w prawo. Ej.
Uciekał.
Może coś tam miał na sumieniu. Że zjechał, uciekł w boczną drogę.
Gdyby tak mieli czas, to by za nim pojechali.
No, w sumie tak, tylko że
Ja bym zajechał, powiedział, dzień dobry. A dlaczego pan bez światła jechał?
zapomniał włączyć pewnie.
Mandacik.
No, no.
Zaraz weźmiemy Straż Miejską albo policję i zaraz.
To dla nas niech mandacik płaci.
Co?
Niech dla nas płaci. 100 czy 200 złotych nie zapłaci. <laughs> Społeczny mandat na niego możemy nałożyć.
Albo 200 złotych.
Albo 25 lat więzienia. <laughs> Nie, no 200 złotych takie mandaty są za chyba brak światła, no. Także tak. Jeszcze powinien podziękować, że mu uwagę zwrócił.
Ja muszę kupić, wiesz co?
No.
Breloczki mandatowe.
Te, nie breloczki, tylko jak to się nazywa?
To breloczek.
Nie breloczki, to się nazywa blankiety chyba, czy takie do wypisywania chcesz mieć, coś takiego, tak?
No.
Na którymś filmie słyszałem, no. Ale to nie możesz, Krzysiek, chyba wypisywać.
Ja że nie mogę.
Znaczy, jak ktoś ci chce zapłacić, to z własnej woli to ci zapłaci.
Nie. Ja ci powiem, mam prawo wypisać pieczątkę która.
Ale to Biura Interwencji Obywatelskich takie mandaty.
No i dobrze. A jak nie, to kieruję do...
Na policję, na Straż Miejską wniosek o ukaranie.
Na Straż Miejską wzywam. Spisuję numer, wszystko i...
No. A za co chciałbyś ludzi, Krzysiek, mandaty wystawić?
Notesik swój i wszystko.
Za co? Już wiesz, czy tak?
Wiem za to.
No, to na przykład za co? Za zaśmiecanie?
Za śmiecanie, za złe parkowanie w mieście, na chodniku.
Aha.
O! No już tutaj, nie, tu dobrze poparkowane.
No.
I też dobrze.
To jeszcze jazda bez świateł dochodzi teraz.
I jadę bez świateł.
No. Papierosy na przystankach.
Tak.
Kierowcy jak palą na przykład.
Widzisz, ja już nie muszę. Widzisz?
No, ja wiem, widzę. No, jedziemy i zielone światło się włączyło, no.
I tam mamy zielone.
Mm.
Widzisz?
No, na razie zielona fala nam sprzyja.
Tamte przekazały dlatego. A te przekazę tam dalej.
No tak.
Zobaczysz. Przejście uważaj.
Widzę, widzę, ale nikt nie idzie, nie? Także wiesz.
Ale trzeba przed przejściem zawsze, wiesz, zwolnić.
Zwolnić? Aha. No dobra.
No wiesz, może... O, jak jadą. Pani. Partia.
No jak to tylko na te Harley'e dalej chyba nawet jeszcze trzeba jechać. O.
Ty, powiedz mi, Rafał, czy w Białymstoku?
Mhm.
Nie, tam.
To tam bliżej katedry niż ratusza, więc musimy tam podjechać od tamtej strony, żeby nie iść tak daleko, Krzysiek, wiesz? Mam nadzieję, że będzie miejsce do parkowania jakieś. Najwyżej wrócimy tutaj.
Który to będzie?
O tu!
Ale o który będzie?
Do której? A, od 11 już jest. O 15 się kończy, zaraz się okaże, że już się skończyło.
To już koniec.
Czekaj, zobaczymy.
Już koniec, nie ma.
Nie, jeszcze jakieś motory są. Się zagapiłem na Harley'e.
Policja tylko, to policyjna.
Nie, tam coś jest jeszcze dalej. Tylko musimy gdzieś się zaparkować.
A, tam.
Nie będzie łatwo chyba. Tutaj wszystko zajęte pewnie. Kurczę. Daleko iść trzeba będzie. Ojej. O tam widzisz?
Mhm.
Są motocykliści, to cały rząd stoi. Się wystawiają tylko. Gdzie się?
A nie postawimy?
No, że jak najbliżej właśnie tak patrzę, a tu wiesz, gdzie tu?
A tam można wjechać? Nie.
Tam nie, nie, nie. Nawet patrz, że pozostawiane nie ma jak. Albo tu w prawo, albo tu prosto. Nie wiem, gdzie tu kombinować. Możemy tu w prawo pojechać.
A tu nie można.
Ja nie wiem, gdzie pan idzie, tutaj czy tutaj.
Nie można tutaj.
Tutaj?
Nie można.
Można. Czemu nie?
Nie.
No Krzysiek, można. No patrz, a jak te samochody wjechały? Jakoś wjechały, to znaczy, że można.
Ale płatnie masz płacić.
Nie, płatny jest od poniedziałku do piątku, a dzisiaj jest niedziela. W tygodniu, jak ten, wiesz. Tu jest taka nowa instalacja, parasolki powiesili na wakacje. Straż Miejska pilnuje, żeby nie ukradli parasolek.
Jedź naokoło.
Może tutaj można w prawo, za tą strażą.
Nie, nie można.
Ja ich zapytam, oni powiedzą, czy można.
Nie. Nie. Dostaniesz mandat. Jedź prosto.
Nie, no jak powiedzą, że można, to nie dostanę, no. Siedzą w środku, czy nie? Siedzą, ja podejdę, zapytam.
Siedzę.
Przepraszam, tu można zaparkować? Nie można. Dobra.
Mówię, dawaj prosto, jedź.
No. No to nie ma innego wyjścia. Jak tu nie można, to dalej trzeba. Od razu może byś się wypowiedział na temat parasolek po drodze. Co ty sądzisz, czy ci się podoba, czy nie? Tu jest chyba miejsce jakieś. No jeszcze w miarę tak niedaleko.
Nie można.
Jak nie można?
A o, zobacz.
Dwa stanowiska, no.
Dwa stanowiska.
Masz rację.
Dla inwalidów.
Ty, ale one zaznaczone powinny być na asfalcie.
Dla inwalidów.
No widzę, widzę. O, zobacz, rycerz idzie walczyć. Ale nie, akurat on już jedzie do domu. Tarczę chowa.
Dawaj naokoło.
No dobra. Tu jeszcze można, Krzysiek.
Nie, nie można.
Można. Tu, między tym, a tu koniec.
Ale daleko iść, wiesz.
A to tam jeszcze dalej będzie Krzysiek iść.
Nie.
Jeszcze dalej.
Nie. Tam, gdzie my parkowaliśmy, wiesz? I stamtąd bliżej, rozumiesz?
Dobra, ale wątpię, czy tam będzie gdzie.
Wiesz, gdzie parkowali?
Wiem.
No.
Jak myślisz, że stamtąd bliżej będzie, to...
Tam bliżej będzie.
Mi się wydaje, że stąd bliżej.
Nie. Tam bliżej będzie. Stój, bo jedzie.
O, stąd można było, to można było zaparkować też. No ale dobra, zobaczymy, gdzie tu jest.
I o, tu wjedziesz i cofniesz.
No chyba, że inaczej nie da rady.
No. Ruszamy.